Cześć, witam Was serdecznie w nowym odcinku Wielkich Przygód Małego Fiata. E, dzisiaj mam zamiar zająć się wymianą, a w sumie na razie to wyciągnięciem linki e, prędkościomierza, jak to w książkach jest e, opisywane, e, przynajmniej w tej starej książce, którą mam, szybkościomierza. E, jeżeli mnie śledzicie, to doskonale wiecie, że mój prędkościomierz e, nie działa. E, przyczyną e, okazuje się pęknięta linka, a dokładnie ukręcona linka, którą e, można było zaobserwować podczas wymiany e, linki pedału gazu. E, no i cóż, będę starał się to zrobić, naprawić dzisiaj. E, przy muzyczce <laughs> wziąłem sobie sprzęcik, jako że mam tutaj o kanał jeszcze rozebrany, to zamierzam popracować nad tym. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Tutaj póki co już otworzyłem maskę. No i, i ten dziad to jest, to jest ten kabelek. On idzie tam. No będziemy się starać go wymienić. Samochód niestety będę musiał znowu podnieść na lewarku, więc tak jak mówiłem, trzeba go porządnie zabezpieczyć. Witam Was już spod samochodu. O, tutaj. O, tu jest element. Widzicie? Nie ma, nie ma tego kabelka. Ten kabelek jest z boku. O, tu. To się urwało. Będę musiał wyciągnąć tylko ten, ten trzpień, bo tutaj został. Kombinerkami yy, spróbuję. I zabieram się za wyciąganie linki. Teraz będę wchodził do samochodu, wyczepiał tą linkę w kanale i postaram się ją wyciągnąć. No, ja już jestem w samochodzie. Pięknie się prezentuje ta linka gazu, którą podpiąłem. Smaru nie widać, ale posmarowałem ją. Pytanie, która to jest linka? Wydaje mi się, że tutaj w tych zaczepach to jest ta ostatnia linka. Ale zobaczymy. Tutaj się ciągnie, ja już ją... Czekajcie. O. Tutaj się ciągnie nad pedałami. O, aż tutaj. Tutaj była podpięta, ja już wyczepiłem ją. I wchodzi tam wyżej. Więc będzie trzeba to wszystko wyczepić. Teraz jestem już przy masce. I tutaj oczywiście jest licznik. Trzeba ściągnąć tą gumę Ona jest... O, po prostu wyszarpnąć, ona jest na taką jakby uszczeleczkę. O. I tam siedzi ta linka wczepiona. Staram się ją wyciągnąć. Też ona chyba jest na wepchnięcie. Ale zobaczymy. Tak jest. O. Jak to wygląda? Tutaj też jest taki trzpień, który właśnie się kręci. No i dobra, wyciągamy dalej. No i witajcie ponownie. Powiem wam szczerze, trochę są problemy z tym wszystkim, a dlatego przemieściłem się trochę na tył samochodu. Widzę, że tutaj jest też taka blaszka, kanał zaręczny tuż, więc trochę podniosłem moją kanapę, wyciągnąłem wykładzinę. Nie chciałem jej ściągać całkowicie, więc po prostu ją odgiąłem. I tutaj widzę, że na, nie wiem, ósemeczki chyba, zaraz sprawdzę, jest przyczepione taka blaszka i chyba ją też ściągnę, wtedy będę miał ładny dostęp. Jednak ten kabelek jest trochę grubszy i więcej problemów sprawia. No dobra, ja odkręciłem kluczem ee, ósemką. I tak, no zobaczymy, co się a, tam kryje. Ostrożnie. O, a tutaj kryją się linki. I z tego, co przypuszczam, to moja linka to jest ta. A więc tutaj też jest uszczeleczka. Ja tą uszczeleczkę wyjmę. Tutaj widzę, że siedzi kabel jeszcze w tym zapięciu. Przepraszam za jakość. Może dorobię się niedługo lepszego sprzętu. Póki co telefonem nagrywam dla was wszystko. O, tutaj już ciężej, ale wyszło. I co? No i teraz wyciągam tą uszczeleczkę do tego celu. Użyję śrubokręta, żeby łatwiej mi było. I chyba wyciągnę tą linkę. Uszczelka pięknie wyszła. I dzięki temu kabel też. Mamy dziada. Tutaj z tej oto dziury na samym dole możemy go spo-, spokojnie teraz wyciągnąć w kierunku e, siedzenia kierowcy. No jestem już z przodu i wyciągamy. O, tutaj lekkie blokady ma, ale idzie jakoś. O, gdzieś tam jeszcze zahaczył. Jedną ręką musicie mi wybaczyć na chwilę, nie dam rady. Linka już została uwolniona i teraz spokojnie mogę wyciągnąć.
Tą zepsutą. No. I co? Kładę ją na ziemi. Tak wygląda to. I co? I teraz wracam po magiczny sprzęt, czyli miarkę. Niestety taka, znaczy w sumie jak samochód. Jak P R L to P R L. Taką. I będę ją mierzył. Zmierzę i powiem wam, e, jaka długość jest. No bo oczywiście w elegantach jest ten problem, że linka e, prędkościomierza no, są dwie. Krótsza i dłuższa. Więc zobaczymy, którą ja mam. Hej. I dzięki tej cudownej miarce dowiedziałem się, że moja linka prędkościomierza ma około dwóch metrów dwudziestu centymetrów. Więc wydaje mi się, że to jest ta krótsza linka, ale oczywiście e, jak będę kupował, powiem, jakie wymiary potrzebuję i e, liczę na to, że dostanę ją bez problemu. Jak widzicie, udało mi się nabyć nową linkę prędkościomierza. Bardzo słaba, o trzydzieści sześć złotych zapłaciłem. Jest e, linka firmy Linex. Z tego, co się tutaj doczytałem, to firma mieści się a, w Częstochowie. Tak, w Częstochowie. Więc tutaj u nich zamówiłem, znaczy zamówiłem w sklepie, ale oni sprowadzili z Częstochowy. Bardzo mnie to cieszy. Będę mógł ją wyciągnąć i w odwrotnej kolejności od maski samochodu wprowadzić. Więc raczej nie będę tego pokazywał. Pokażę wam efekt końcowy. Moi drodzy, udało się. Prędkościomierz działa, więc ogień! Czwóreczka, pedał do końca. Jakoś jedzie. Prędkościomierz działa, samochód też. No i jak widzieliście, moi mili, e, samochodzik jeździ, e, prędkościomierz działa. E, to mnie bardzo cieszy. Już niedługo pewnie pojawią się nowe filmiki, bo e, coś tam mi nie odpowiada. Generalnie będę chciał naprawić e, drzwi. A co z tymi drzwiami, to się dowiecie już niedługo. E, ponadto coś mi tam brzdęka, e, puka i tak dalej, ale to tylko i wyłącznie e, dlatego, że jeszcze nie pozamykałem tych wszystkich przestrzeni, które pootwierałem przy wymianie linek. E, ja tam muszę jeszcze wyczyścić.
E, najważniejsze, że samochód jeździ, a wymiana linki e, przebiegła pomyślnie, więc do usłyszenia.